Chodź, pokażę Ci, jak wygląda pierwsza konsultacja u mnie. Najpierw przeprowadzę z Tobą wywiad. Wypytam o podstawowe informacje, przebyte urazy, a jeśli jesteś w ciąży, to tu pojawi się nieco więcej pytań. Na przykład jak wygląda jej przebieg lub ewentualne poprzednie ciąże. Następnie będzie część diagnostyczna. Najpierw przerobię kilka rzeczy z Tobą jeszcze tutaj, w gabinecie i na kozetce, a następnie przejdziemy na salkę. Tu działamy dalej. Sprawdzam zakresy, jakość wybranych ruchów i szukam przyczyny Twoich ewentualnych dolegliwości bólowych. I w zależności od tego, czy i co znajdę, zrobimy razem dwa, trzy ćwiczenia, które mogą Ci pomóc i będą jednocześnie Twoim zadaniem domowym do następnego spotkania. Na koniec wrócimy do gabinetu, zapiszesz sobie na kartce wykonane ćwiczenia i podsumujemy wizytę. A następnie dobierzemy jak najlepszy plan dalszego działania. Brzmi nieźle? Przyjdź i się przekonaj. Zapraszam na konsultację.